Witam Państwa serdecznie w Autokomis Osowa. Dziś do zaprezentowania mamy Mercedesa sto dziewięćdziesiąt w kolekcjonerskim stanie. Auto z silnikiem dwulitrowa benzyna. Przebieg to dziewięćdziesiąt trzy tysiące, bardzo mały przebieg. Auto z osiemdziesiątego szóstego roku. Stan jest perfekcyjny, wizualnie, podwozie, zawieszeniowo, silnikowo, bez wkładu finansowego jakiegokolwiek. Przepiękny stan, nie ma rdzy, nie ma parchów, spód nie skorodowiały, idealne, naprawdę auto zadbane. Posiada klimatyzację, wycieraczki na lampach, elektryczny szyberdach, oczywiście też sprawne, wszyściutko sprawne, podgrzewane fotele, tapicereczka ładna, nic nie jest powycierane, podarte. Taki cukierek. Radio Beckera oryginalne. Tu mamy klimę. Skrzynia biegów pięciostopniowa. Podgrzewane foteliki tutaj. Tapicereczka śliczna. Szyberdaszek też ładnie chodzi. Szybciutko, cichutko. Auto po prostu jeździ jak nowe. Nic nie trzeszczy, nic nie puknie, nie stuknie. Sprowadzone z Niemiec od pierwszego właściciela w dwa tysiące pierwszym roku i miał go jeden klient tutaj. Auto cały czas garażowane. Nic tutaj nie robione, nie poprawiane. Wszystkie dokumenty, książki, nie, ksią-, nie książki, przepraszam, wszystko jest do tego samochodziku. Oryginalne alufelgi. Nic nie jest auto przerabiane, kombinowane. Wszystko w oryginale, tak jak wyszło z fabryki. Jedyny mankament, który ma, ale oczywiście to zrobimy, to tu w tym miejscu się tapicereczka odkleja, o tutaj w środku. Tu. Ale to będzie zrobione, także nie będzie śladu. No jest to rarytasik. Zapraszam na oględziny, jazdę próbną, możliwość pozostawienia swego auta w rozliczeniu. Autokomis Osowa Gdańsk. Zapraszamy. Do zobaczenia.